Myślę, że wszyscy to znają, ale to jest strona, zaraz wam powiem, na O. Oto jest dzień, strona 82. To jest ksiądz! Witamy księdza. Szczęść Boże, księże!
Macie plakietki?
Zaraz się ksiądz podłączy. Machamy, żegnamy się, dziękujemy, że przyszliście nam pomachać. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. I wszyscy śpiewamy. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan.
Ja jestem teraz w samochodzie.
Państwa,
Porządkowego nie ma jednego dzisiaj.
i rozpoczynamy, tak, Monika, rozpoczynamy naszą pielgrzymkę.
No. Nic. Ładny tort jest.
Przypominam, kto się trzyma sznurka, na pewno wyjdzie za mąż albo się ożeni, to nie jest jego decyzja, nie będę nie wkraczał w prywatne wybory.
Pasternak. Nie ładny tort. Nie, podoba mi się.
Jak ktoś chce mieć sam, niech nie trzyma się sznurka.
No, cześć kochani,
I ja jestem na I proszę Państwa, pierwsza nasza tutaj widzimy, machamy, machamy, żegnamy, żegnamy tutaj naszych tutaj z boku parafian, którzy nas także żegnają, machają. I idziemy w rytm muzyki, a piosenkę, którą pragniemy Wam zaproponować, to piosenka pod tytułem
Ruszaj, ruszaj tam.
Żegnamy naszych tu parafian.
Numer 149.
Prawdopodobnie będziemy Bogiem, Bogiem, trzymajcie się.
Machamy, machamy. Tutaj sobie w prawo, idziemy, uśmiechem na twarzy. Tutaj jest restauracyjna na plażę, tylko bez plaży i morza, ale słońce jest. Także prawie jak nad morzem. Piasku nie ma, ale to nawet lepiej. Jak będzie, no tam troszkę piasku będzie, ale to potem. Teraz śpiewamy, żeby nas nie pożegnali, płakali za nami. Krzyczeli.